Książę, czy przyrzeka pan Matyldzie miłość, wierność i uczciwość małżeńską aż do śmierci? Przyrzekam. A teraz pani. Czy przyrzeka pani miłość, wierność i uczciwość małżeńską aż do śmierci? Tak, przyrzekam. Serdeczne gratulacje dla małżonków. Matylda, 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 Matylda.
Matylda! Robin! Robin! Robin!
<laughs> Ta komnata jest taka piękna. Urządzę się. Mój zajączek z dzieciństwa też go tu nie może brakować. Dobrze, schowam walizki. Pani von Baron, czy przyzwyczaiłaś się do nowego nazwiska? <laughs> Tak, von Baron brzmi to szlachecko, pomimo że czuję się tak samo jak przed ślubem. Wiem, bo jesteś dobrym i prostym człowiekiem. I również jako księżniczka będziesz tak samo dobra. <laughs> Dlatego cię poślubiłem. <laughs> Kochanie, dziękuję. Wiesz, Robin, jak pomyślę o dzieciach, które mają złą macochę albo złego ojczyma, to mi przykro i płakać mi się chce. Znam to uczucie, przeżyłam coś takiego z moją siostrą. Tak, wiem, kochanie. Chciałabym dom dziecka otworzyć i przygarnąć dzieci, które zostały opuszczone. Tak, Matylda, to wspaniały pomysł. Moi rodzice ostatnio powiedzieli, że chcą coś dobrego zrobić. Przedstawmy tą propozycję moim rodzicom. Może się zgodzą na budowę. Ojcze, matko, ja i Matylda mamy propozycję. Pomyśleliśmy o budowie domu dziecka. Takie placówki są potrzebne i ważne. Zapewniają dużo dzieciom opiekę i podstawowe potrzeby. O, to jest naprawdę wspaniały pomysł. Elżbieta i ja chcemy w końcu coś dobrego dla innych ludzi zrobić. Matylda, czy masz już jakiś plan? Gdzie można wybudować taki dom dziecka? Tak, w okolicy, gdzie mój ojciec i siostra mieszkają. Tam znajduje się jeszcze bardzo dużo działek, które są niezabudowane. Uff. Matylda, wszystko w porządku? Uch, jest mi niedobrze. Uch, Robin, chyba powinnam iść do lekarza, ale nie mam terminu. A na termin się długo czeka. O, Matylda, żoną księcia być też ma dobre strony. Już dzwonię do naszego lekarza. Dzień dobry, tu Robin von Baron. Moja żona nie czuje się dobrze. Powinna być natychmiast zbadana. Książę von Baron, tak, oczywiście. Proszę od razu przyjechać. Powiadomię lekarkę.
Może mi coś zaszkodziło? Ostatnio mam wielki apetyt i smaki na kwaśne i słodkie rzeczy. <laughs> Nie, Matylda, nic pani nie zaszkodziło. Żołądek jest w porządku, ale jest coś innego. Mam cudowną wiadomość. <laughs> Gratulacje, Matylda. Jest pani w ciąży. O, to najlepsza wiadomość w tym roku. Robin, będziemy mieć dziecko. Ojcze, matko, musimy wam coś oznajmić. <laughs> Matylda jest w ciąży. O, jak ja się cieszę. A ja dopiero. Chcę tatusiowi i mojej siostrze to osobiście przekazać. Robin, pojedziesz ze mną? Tak, chcę mojej żonie i mojemu dziecku towarzyszyć. Czy to nie przypadkiem ta twoja macocha? Tak, to musi być ona. Zapytam jej. Cześć, czy to ty, Dagmara? A ty kim jesteś? O, jesteś nie do poznania. To ty, Matylda. O, byłam dla was taka niedobra. Bóg mnie ukarał. Straciłam pracę, a potem moje mieszkanie i wylądowałam tu, na ulicy. Zasłużyłaś sobie na to. Tak, masz rację. Straciłam wszystko. Mam tylko jedno życzenie. Z całego serca żałuję wszystkiego, co zrobiłam. Matylda, wybaczysz mi proszę? Jest to dla mnie bardzo ważne. Hmm, nie wiem. Matylda, ty masz dobre serce. No dobrze, Dagmara, jak tego tak bardzo żałujesz, to ci wybaczę. Przyjmij to, to dla ciebie. Powinno na parę miesięcy starczyć. Na jedzenie i na wynajem małego pokoju. Aż pracę znajdziesz. Och, Matylda, na to sobie nie zasłużyłam. W porządku, Dagmara. Przyjmij proszę te pieniądze. Matylda, jesteś wspaniałym człowiekiem. Szkoda, że wtedy taka byłam. Nie doceniłam was. Życzę ci wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Przepraszam, jeszcze jedno pytanie. A gdzie przedtem pracowałaś? Pracowałam jako pielęgniarka. Ale jak zwykle byłam niedobra i wyrzucili mnie z pracy. Dlatego tu jestem. To zmień się teraz, bądź inna. Tak, postaram się i bardzo, bardzo wam dziękuję. Proszę, niech ci się powodzi. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Do zobaczenia. Do widzenia. Jaka ona miła.
Halo, czy ktoś jest w domu? Zadzwonię jeszcze raz. Dobrze. Hmm, nikt nie otwiera. Wiem, zadzwońmy do nich. Mogliśmy sobie tą wizytę podarować. <laughs> No tak, ale obojętne. Hania, cześć!
Cześć, Matylda. Tęsknimy tak bardzo za tobą. Zrobiłam na głośno. Tatuś cię słyszy. Akurat siedzimy w aucie. Matylda, moje dziecko. Jak ci leci?
Tatusiu, dzisiaj jest najpiękniejszy dzień w moim życiu.
A co się stało, Matylda?
Hania, zostaniesz ciocią. A ty, tato, dziadkiem.
O, gratulacje!
Dziękuję. Niedługo się zobaczymy. Odwiedźmy tatę i Hanię jutro, dobrze? Tak zrobimy, moja droga. A teraz chodźmy z powrotem do pałacu. Późno się robi. Tak, chodźmy. Następnego dnia. Tato, bardzo się cieszę, że w końcu udało nam się spotkać. Tak, a ja dopiero. Już się bardzo cieszę zostać dziadkiem. <laughs> A ja się cieszę, że ciocią zostanę. Mhm, wierzę wam. Tato, wiesz, kogo ostatnio spotkaliśmy? Dagmarę. Hm, Dagmara żyje na ulicy. Tak chciała. Tak, tato, wiem, ale cierpi z tego powodu. Ech, prosiła o przebaczenie. Nie, nie wyobrażam sobie. Tato, zawsze mówiłeś, że ludzie mogą się zmienić. I widocznie tak jest. Trzeba jej dać drugą szansę. Hm, życie na ulicy chyba jej oczy otworzyło. Mhm, na to wygląda. Ech, jak cudownie was znowu widzieć. Mhm, wszyscy razem. Cztery miesiące później. Mam dla was dobrą wiadomość. Już wiem, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka. Naprawdę? <laughs> Tak, to będzie dziewczynka. <laughs> Dziewczynka. Wspaniale, cudownie. Matylda, a jak nazwiemy naszą małą księżniczkę? Hmm, mi się bardzo imię Anna podoba. Tak, Robin, nazwijmy ją Anna. Mi się Bella podoba, ale na to chyba mam rozwiązanie. Dlaczego nie nazwiemy ją Anabela? Tak, Robin, Anabela. Nawet nie wiesz, jak bardzo się na nią cieszę. Cztery miesiące później.
Musimy do szpitala. Zaczyna się. Pewna pielęgniarka ma życzenie być przy tym porodzie. Niech wejdzie. Proszę, może pani wejść. Nie znam w tym szpitalu osobiście żadnej pielęgniarki. Kto to może być? Dagmara, co ty tu robisz? Pracuję tu i zawdzięczam to tobie. Dzięki pieniądzom, które mi podarowałaś, znalazłam zakwaterowanie, a następnie zaczęłam szukać pracy w różnych szpitalach. I miałam szczęście. Pracuję tu. Dagmara, cieszę się. Teraz pomagasz innym ludziom. Tak, staram się, Matylda. Czy pozwolisz, że będę asystować przy porodzie? Dużo by to dla mnie znaczyło. Tak, Dagmara, pozwolę ci. Dziesięć godzin później. Anabela, witamy na świecie. Jest taka słodka. Anabela, nasza córka. Dagmara, dziękuję, że całą noc byłaś przy mnie. Wiem, że to były twoje nadgodziny. To było bardzo miłe z twojej strony. Matylda, przynajmniej raz mogłam ci pomóc. Gratuluję wam cudownej córeczki. Wszystkiego dobrego. Kochanie, ode mnie też. Mua. Dziękuję, że jesteście z nami. Cztery lata później. <laughs> Mamusiu, tak bardzo się cieszę na te odwiedziny. Aha, wierzę ci, Anabela. Jesteśmy. Witam was serdecznie. Witam. Witamy. Dzień dobry. O, cześć mała. Jak się nazywasz? Cześć, nazywam się Anabela. A, bardzo ładne imię. Belladonna, proszę, teraz ty się przedstaw. Jestem Belladonna. Cześć, Anabela. Może chciałabyś pokazać Belladonie twój pokój? Tak, mamusiu, bardzo chętnie. Chodź. A więc to jest mój pokój. Podoba ci się? Nie, nie podoba mi się, jest brzydki. Mój pokój jest o wiele ładniejszy. O, jak tak myślisz? Każdy ma inny gust. Chodź, pobawmy się. Tak, ale pobawmy się w coś normalnego. W żadne gry dla małych dzieci. Dobrze, to pobawmy się lalkami. No właśnie, lalki są dla maluchów. Zagrajmy w karty. Okej.
Wiesz co? W moim przedszkolu są wszyscy dziecinni i głupcy. Nie mów tak. Hm, no ale tak jest. Poza tym ubierają się w dziwne ciuchy. Nie noszą markowych ubrań. Mają brzydkie i tanie ciuchy. Wiesz, mi takie coś bardzo przeszkadza. Dlatego uważam, że są dziwni i nie chcę się z nimi bawić. To bardzo szkoda. Wiesz, ja się bawię z wszystkimi dziećmi, a ciuchy markowe są dla mnie nieważne. Ja nawet wolę się bardziej z dziećmi bawić, które nie należą do rodziny królewskiej. Są przeważnie milsze. Uważam, że ty też jesteś dziwna. Nie, nie jestem. To ty jesteś dziwna. Nie, nie, nie. A jednak... Nie, nie jestem. Jesteś. Idę do mojej mamy i powiem, że chcę do domu. Hm, nie mam ochoty na ciebie. Tak, jak chcesz. Pa!
Jestem z ciebie dumny. Jesteś jak twoja mama. Masz dobre serce. Wyrośniesz kiedyś na pewno na mądrą, dobrą i życzliwą księżniczkę.
Mam nadzieję, tato, będę mogła biednym dzieciom pomagać?
Ależ oczywiście, kochanie. Na pewno będziesz ludziom pomagać.